Siema widzowie, dzisiaj nagrywam znowu w The Forge. No, jak widzicie, mam nową klasę, bo wpisałam kod, patrzcie. Wpisałam kod 4000, code has expired. To znaczy, że już dostałem ten kod, już go mam, a wy możecie dostać dzięki niemu 10 spinów. Ja jeszcze mam parę, możecie sami zobaczyć. O nie. Tu. Mam jeszcze 6, ale skoro ja mam tą klasę, to ja nie chcę ich zużywać. Czekam, aż będę miał level 30 i będę miał drugie gniazdo i wtedy będę mógł znowu gamblować. Dlatego no. A ten Minotaur nie jest taki słaby. On ma 20 plus 20% zdrowia, minus 10% ruchu, minus 10% wytrzymałości, plus 10% wysokości i szerokości, głębokości i wściekłość bydła. Gdy masz mniej niż 50 punktów życia, aktywuj tryb gniewu, zwiększ prędkość i ruchu odrodzenia fizyczne, czyli robisz tutaj więcej obrażeń. To jest dobre. A sorry, że muszę was teraz tak zawieść. Niestety, no ciągle myślałam, że będę mógł to zrobić, ale znalazłem problem. W czym? Po prostu mam za słaby komputer, żeby nagrywać na kompie. Dlatego niestety 1.1.2026 nagram mój pierwszy filmik na moim gamingowym nowym komputerze. Czyli jeszcze mam stary taki, no. Nie jest tragedia, ale po prostu nie jest do nagrywania. I to jest problem. Tak to bym już nagrał z wami na kompie. Ale no nieważne. Teraz róbmy zadanie zdobądź kamień. No, mam włączone, mam. I dzisiaj sobie pójdziemy do drugiego świata. Czyli no pójdę. A w ostatnim odcinku się dużo teleportowałem. Bardzo dużo. Ale to nie jest nic. Po prostu chciałem trochę zabawy.
Dobra, ostatni? Nie. Jeszcze dużo. Dobra, wiem jaki kamień muszę iść kopać, bo to są za słabe, z tego nie dostanę srebro. Ale kamień już tak. To nie idzie. Kiedy wreszcie kamień jest? Teraz idę po to następne srebro. O nie. No co ten zombiak chce? Umrzeć. No. A to jest jaskinia anioła. To jest najlepszy kilof w całej grze. Tak. Dobrze słyszycie. A w sumie nie wiem, bo demoniczny chyba jest lepszy. Kilof demoniczny. Może kosztuje tylko 100K. Nie, jest gorszy. Nie jest. Chyba tak samo jak ten po prostu. No dobra, zaraz będziemy w drugim świecie, tylko muszę jeszcze tego głupie kwestie zrobić. Dobra, widzowie, udało mi się jakoś. Nie wiem jak, ale no... To było szczęście. Teraz idziemy do drugiego świata i chciałbym chętnie, żeby powstał trzeci. A czemu nie mogę się teleportować? Jestem. Dobra, już się przeteleportowałem. Wow, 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 wow. Dobra, nie wiem kto to był, ale dołączyłem do kogoś. Co to jest? Tu jest ten, tu ten. O, wreszcie. Szczęście dla ciebie.
No i teraz muszę coś skraftować. Pancerz sobie skraftuję, bo mam mega słaby. No ja też oczywiście mam mega słabe rzeczy. Dobra, to chyba wystarczy. Ja cię, no. Co? Jo. Jestem level 12. Dobra, z tamtą skrzynię ja już wiem, co z nią zrobić, tylko najpierw chcę craftować. To musimy pójść na equipment i to. Jest. Jeszcze raz chętnie. Dobra, dwa srebra i cyn i eight i żelazo. Dobra, gotowe. Ciekawe, co dostaniemy. Ale coś dobrego. No i teraz mój najgorszy, najbardziej nienawidziany part. Dobra, i co to jest? Hełm! Nie wygląda zbyt źle. A też nieźle. Co to było? Bo tu się w ogóle nie da trafiać. Dziwne. Ale najważniejsze, mam hełm.
No, chociaż jakiś hełm. Te rzecz. <clears throat> No. I tutaj mieć, proszę nie hejtować. Teraz. Dobra, chcę mieć klatkę piersiową. I no to będzie klatka. Jest! Ej, ładna. W sumie jest też miedziana. Dobra, jest dobra. Zamiast tej zbrojki ja sobie pójdę tu do światła, żeby to bardziej zobaczyć. Tutaj o. Jest teraz tak. Jak ja wyglądam z tym hełmem? Nie no, spoko. Fajnie. No a resztę mogę pójść sprzedać. No właśnie. Pójdę to zrobić. Dobra, sprzedam mój piaskowy kamień, piaskowy kamień. Gotowe. 50 może wziąć na takie słabe rzeczy. Dobra, teraz lecimy na górę. Mam sekretną drogę. Lecimy tu. Jesteśmy. Tu już no, wiem, co zrobić, ale tu się nic nie stanie. Tutaj Kapitan Rowan. Jestem gotowy, żeby ci pomóc. Later.
Dobra, przecież ja to wszystko już zrobiłem. Teraz Malik, co chcesz? Hey, a new face, welcome to the Forgotten Castle. Wygląda na to, że jest tu pusto. Co stało z wszystkimi po tym? Dobra. Dobra, trzeba jakąś misję. Izak. Dobra, ja już wiem, jak mu pomóc. Teraz mamy tą misję, lecimy do pierwszego świata. Bo żeby zdobyć tą misję, to trzeba do pierwszego świata pójść. I trzeba, nie można, trzeba. Dobra, jesteśmy w tym świecie. I teraz co trzeba zrobić? Mamy dalej tą misję. Przynieść jeden eliksir zdrowia. Nie możemy wziąć tamten z drugiego świata, bo tam jest dwójka. A tu jest jedynka. To kupujemy Health Potion. Jeszcze po drodze sobie kupię Speed Potion. Czemu nie? Teraz lecimy znowu z powrotem. A nie, jeszcze nie. Bo mam coś ważnego. Nie wiem, gdzie to ogólnie jest, ale no tu. No i tu jest ten typek. Czy on się nie nazywa? Ale co z nim? Chyba jeszcze nie działa. No, trzeba na update kolejny czekać. Szkoda, bo już myślałem, że działa. Bo chciałem wam coś fajnego pokazać. Bo widziałem, że tam jest jakaś sekretna misja, ale no dobra, nieważne. Zapomniane królestwo. Dobra, znowu ten dziwny typek. Jesteśmy, teraz idziemy do tego Izaka. Gdzie jak Lizak? Okej. Tu jesteśmy, tego Lizaka.
Dobra, dobra. Ale mam twoje eliksiry. I uratowaliśmy go. Dostaliśmy oczywiście expa. To jest dobrze. No i a na dzisiejszy odcinek się żegnamy. Może będzie następny jutro, a może pojutrze, jak zawsze. Bo chcę wam coś fajnego pokazać. No. I to jest mega ekstremalna misja. Czekaj, bo tu jest ten wiedźma. Nie, co ja gadam, to jest... Co tu? Dobra, można się włamać. Super. I tego nie widziałam, typa. Serio. Tego typa nie widziałam. Znowu. O, ciekawe. Ciekawie cię magicznie, oho. W porządku, mogę ci nauczyć trochę. Co to za miejsce? Dobra, chyba ma jakieś misje, tylko... Ja pachnę jak magik. No, ciekawe, nieważne, przeszedłem tylko. Serio? <laughs> Ja ci nawet nie... Dziwne, zbagowane to, bo nie można. No nieważne. Brak wysp. Dobra, ja sobie skipuję, bo nie chce mi się. Myślałam, że jakąś misję się ostanie od niej. Ale raczej jest jakaś sekretna. No i u magika mamy. Tutaj mamy, można zmienić. Ale no nie, chciałam wam coś innego pokazać, no ale nieważne, no. Dobra, to żegnamy się do następnego odcinka. Nara.